Pierwszy trening na młode. W zasadzie to drugi, bo pierwszy miały koło domu tam. Z klatki drugi raz wypuszczone od domu. Pierwszy trening to jest kilometr mają. Czekam. Jak lecą. No. O, tak chcą lecieć, że nie wiedzą, o co chodzi. Pierwszy raz jednego starego włożyłem to. No dalej, gamonie. Głodne. O. Tu im trochę pomogę. Zostawię ją. No dalej, dalej, dalej. Już. Wszystkie oni wylecą. Jakąś kurwa listewkę wziąć. Ale. Dalej, dalej, jeszcze ty. Pierunie. Dalej, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dalej idź. No bo przez cholerę. Dobra, jeden nie chce lecieć, to nie zostanie. Gdzie one są? Rozleciały się wszystkie. Już ich nie widzę. Tam są. Ten niestety nie. Wyskoczył jeden. To trudno. Nie wyskoczył, to nie pojedzie. O. Trzeba pozamykać klatki. Chwilę pozamykam tylko. One już poszły do domu tam. Wysoko, tam latają. O. Jeszcze mógłbym go wypalić. Pieruna, nie mam czym. Dalej idź. No idź latać. Nie wiem, jak go wygnam. Go wygnam tak. O. I poszedł. Te znikły. Ten poszedł sam. I teraz niech sobie myśli, gdzie ma lecieć. Tamtych nie widzę. Tamte już są w domu pewnie. Zaraz zobaczymy. Ten leci tu. Jednego nagramy. No i tam ma lecieć do domu. Jest tu. A, tamte są tam, latają wysoko. Może jakoś uchwycę to. Nie.
Zobaczymy, zobaczymy za chwilę. Coś go tam gdzieś nosi? W złym kierunku idzie. Można zauważyć numer, jaki to jest gołąbka. Zobaczyli. Tutaj latają 3, 4 i tam była grupka, gdzieś tam lata grupka. Za chwilę tamte będą w domu. Zobaczymy. Jadę, będę obserwował. Ten tu lata. O, teraz dobrze odbija. Teraz dobrze odbija ten. Jadę i będę widział. Grupka musi usiąść. Na kamerze widział. Musi usiąść grupka i później około 5 sztuk. O. Się jeszcze rozejrzę. A ten tu lata. Ma pecha, musi myśleć. Nie wyskoczył od razu, to następne dwa treningi też będą lżejsze, bo już będą wiedzieć, już wiedzą, o co chodzi one. O, tamte. Dobra, to już jadę. No, jestem już tutaj przy chacie. Gołąbki latają. Tam będzie widać, a tutaj cała grupka. Te cztery się dołączyły, a ten jeden to nie wiem. Odrzucę. O, gołąbki są. To był krótki taki trening, taki bardziej przyzwyczajający do, że one będą wyważone, ale teraz będą miały 5 km, 10 i tak 20. Myślę, że tak do tych 50 dojadę. Do tych 50 dojadę. Chodź, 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 chodź. O, tu lata. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jak widać, ładnie schodzą na wołanie. Myślałem, że dzisiaj to nie zadziała. Niektóre działa. Chodź, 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 chodź. No chodź, chodź, chodź. Trochę są przepłoszone. Trochę są przepłoszone. Tutaj brama zamknięta to. Chodź, chodź, chodź.
Ale muszę się przyzwyczaić. Chodź, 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 chodź. Do wszystkiego. Chodź, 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 chodź. Wczoraj nie dostały pić. Wczoraj nie dostały pić, nie dostały jeść. Rano nie dostały jeść, ale od wczoraj wieczora nie piją. Bo jak... No z wiatrem. <laughs> Z wiatrem jest. Chciałem, żeby je tam gdzieś przygnało. O, tutaj doleciały te. Tam latały. Ten jeden chyba jest niebieski. Chodź, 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 chodź. Nie wiedzą, co się dzieje. No dobrze, się nauczą. Zobaczymy, one zawsze wchodzą, jak ja wołam. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No nie chcą chodzić dzisiaj. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Dobra, zajarzyły, niech se chodzą. Te jeszcze tu sobie dolatają. O, jak widać, te jeszcze będą tu latać. Niech latają ile chcą, tylko że karmę dosypię im. Tamte im trochę wyjedzą, a to trudno się mówi. Mogą zamknąć. Następnym razem zamknę. I jak przyjadę, to otworzę. Jak usiądą wszystkie, bo też będą latać, mi się wydaje dosyć, dosyć. I one są tam. Chodź, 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 chodź. O, tu lecą dwa. Się dostały. Zobaczymy, 77 sztuk wypuściłem. Z tym starym 78. O, tam lata szpak jakiś. To są tu. Dobra, nie nagrywam tam już. Wieje, pewnie tam hałasuje w głośnikach. Ale też już będą latać. O, tam jest ten jeden jeszcze. Jakoś fajnie przyleciały, super. O, tam leci ten jeden. Ale nie w tą stronę, nie, to nie ten. Zobaczymy, niebieski, będę wiedział, który to jest. Mogę zacząć numer do pewności, ale wiem, z której rodziny, bo ja tam potrafię rozpoznać gołębia. Po młodym, po jaki jest, od razu widzę. Brata, siostrę, wszystko widzę od razu.
To niech se jeszcze latają, chcą se latać, to niech se latają. Nagram krótki filmik z pierwszym treningiem. Zobaczymy drugi trening, jak im pójdzie. Także kończę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Dobry lot.